Ponownie witam, już ostatni raz, moi drodzy, przy tym obrazie. Pejzaż, drzewka, drzewa. Bardzo fajny obraz olejny, siedemdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. Znowu urwał się filmik. Na końcu chciałem jeszcze tam parę szczegółów tam dodać, pobawić się z tymi światełkami. Jak to ktoś tam mi podsumował kiedyś w komentarzu, że tu parę światełek, parę, tu parę uderzeń i już obrazek Adaś namalował. <laughs> Także właśnie teraz chciałem to zrobić, dlatego jeszcze postanowiłem, że raz tutaj się pojawię. Już, żeby nie przedłużać, to, to tak. Będę o tym magnesie mówił, bo chcę, chcę wam się tym podzielić. I znowu nie zdążyłem tam powiedzieć i na wpół zdania urwałem. Słuchajcie, magnes finansowy. Powiedziałem, pięć takich rzeczy, które musicie wiedzieć. Nie trzeba w to wierzyć. Wiecie, grawitacja działa, ale i tak nie musicie w to wierzyć, czy wierzycie, czy nie, to ona działa. Po drugie, yy, wymaga to regularnych ćwiczeń, żeby ten yy, magnes zadziałał. Po trzecie, czyli po prostu tak jak ze wszystkim, yy, trzeba po prostu ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć dwa razy dziennie. To nie jest, ja mam różne nagrania i dłuższe i krótsze, mam takie, od, zacząłem od nagrania, jeżeli macie, to, to, to z tym możecie sobie od tego zacząć, od nagrania Pawła Sowy, to jest takie nagranie, no pewnie nie macie, no ale możecie gdzieś znaleźć nawet w tym, na YouTubie, czy gdzieś tam w internecie, albo kupić po prostu od Pawła. Dlaczego ja was namawiam? Dobra, napiszcie do mnie, ja wam, ja wam po prostu przyślę nagranie swoje. Trzeba to raz, dwa razy dziennie robić i po prostu o tym zapomnieć, odstawić, robić dalej sobie swoje i tak dalej. Nie wierzyć w to, nie... Yy, czyli tak, nie trzeba w to wierzyć, regularnie ćwiczyć, nie nastawiać się na, na efekty, że od razu tam wiecie, to, to zaczyna tak działać po dwóch, trzech tygodniach. Jak robicie dwa, raz, dwa razy dziennie, zaczynają się dziać rzeczy dziwne. W moim życiu to będę mógł wam poopowiadać, może tak, nie chcę tutaj, bo <laughs> żeby mi się tam nie przypiął do tego jakiś jeszcze urząd skarbowy, nie daj Boże, czy tam. Nie, przepraszam. Chodzi o to, że nagle się zaczyna w waszych... Bo yy, słuchajcie, to jest tak, że w każdym naszym działaniu, jeżeli coś tam planujemy, żeby osiągnąć jakiś sukces, tak? Planujesz, nie wiem, zrobić jakiś projekt, zrealizować coś tam, zakładasz sobie firmę, zakładasz tak dalej yy, i planujesz sobie, że tam w pierwszym roku to będzie tam po kosztach coś tam, w drugim tam już jeszcze ten, a w trzecim roku, w trzecim roku to już będą tam i planujesz sobie w biznesplanie, ile w tym roku tam zarobisz, tak dalej, produkt masz taki, taki, sprzedajesz go tak dalej, tyle i możesz sobie zaplanować, tak? To tutaj nie ma, nie ma takiego planowania, po prostu to wam życie przyniesie, bo yy, to tak jak jest, jak w filmie Sekret mówią o, yy, autorzy o tym, czy ta autorka o tym, że na przykład yy, Wybierasz się w drogę, wybierasz się yy, na przykład wyjeżdżasz z Wrocławia do Warszawy, tak? No to jadąc na przykład samochodem, widzisz tam, nie wiem, ile tam możesz widzieć, pięćset metrów, tam dwieście metrów do przodu, tak? Na przykład o, jeszcze jak jedziesz w nocy, tak? Jedziesz w nocy i świecisz światło, tylko widzisz tyle, co przed tobą, tam na, na odległość dwustu metrów, tak? No ale, ale jedziesz do tej Warszawy i nie wiesz, jaka tam będzie dalej droga i tak dalej, ale znasz tylko ten, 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 te dwieście metrów. I jadąc, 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 to ten otwiera się ten obraz i tak dalej. Ta droga się przed tobą... Tak samo jest z tym. Jedziesz do tej Warszawy, ale nie wiesz, jak dojedziesz, czy będą objazdy, czy będzie przekopane inną trasą, będziesz musiał jechać coś tam, to ci życie po, pokaże, nie? Akurat w tym momencie będzie tam, naprawiają gierkówkę, <laughs> pojedziesz gdzieś tam inaczej, coś tam, gdzieś jakiś objazd w tam Piotrkowie Trybunalskim, coś. Po prostu nie wiesz tego, jak ten. Ty tylko masz plan, że chcesz dojechać do Warszawy. Tak samo jest w życiu. I życie ci przyniesie na przykład różne rozwiązania. I ja, ja mówię, i wiele takich przykładów mogę wam podać, że życie na przykład mi pakuje, pakuje sukces problem, nie? Znaczy sukces pakuje problem, pakuje, sukces, pak, <laughs> sukces pakuje problem, czyli na przykład, żeby dojść do sukcesu, stawiam mi życie, ja to mówię, że życie nie, nie stawia przede mną problemu, lecz wyzwania, że raczej w ten sposób do, do tego podchodzę niż, niż jako problem, tak? Bo to są wyzwania, które trzeba obchodzić i kiedy się, dobra, bo się znowu za, za, zapuszczę w jakieś dywagacje na temat problemów, wyzwań i tak dalej. Wracam do magnesu. Nie trzeba w to wierzyć, trzeba to regularnie ćwiczyć, nie trzeba się nastawiać na to, że tam po dwóch tygodniach, po trzech już zacznie działać i tak dalej. Oczywiście planujesz i to będzie działało, tylko że masz nie nastawiać się, że już powinno, o już, jeszcze tym bardziej się, powiem taki przykład, że tym bardziej jest na przykład, kiedy brakuje wam kasy, tak? Ja mam wielo, wielokrotnie takie sytuacje w życiu miałem, na przykład kasy mi brakuje, no to szybko magnes tu działam, żeby na tą kasę sobie napędzić i tak dalej, żeby tej kasy mi przybyło. Nie, jak się nastawiasz yy, i to, to właśnie tak przewrotnie to działa, że wtedy, kurczę, te, tego nie dostaniesz. Jeżeli jesteś taki, wykażesz jakąś taką nerwowość w tym, że, że chcesz, bo, bo tutaj wiesz, sytuacja tego wymaga, potrzebujesz coś tam, musisz zapłacić, coś tam, jakieś masz wydatki i tak dalej, to nie, bo jeżeli będziesz tak do tego podchodził z taką nerwowością, to tylko sobie przyciągniesz taką nerwowość, tak? Nie przyciągniesz sobie kasy, nie przyciągniesz sobie sukcesu, nie przyciągniesz sobie właśnie tego, co tam sobie założysz, tylko, tylko przyciągniesz sobie więcej nerwowości. Dlatego właśnie nie, nie trzeba się nastawiać, tylko po prostu robić to i zapominając o, o tym ćwiczeniu, o tym, co ty robisz na, na... Po prostu dlatego do tego wracam, dlatego bardzo dobrze to działa u osób, którzy w to nie wierzą. Po prostu dla świętego spokoju, kiedy... Chociaż są takie osoby, które nigdy tego nie zrobią. Gdzie tam, wiesz, jak, jak, już, jak już poznasz ten mechanizm, ten, To głównie ten mechanizm, ten schemat jest taki, że trzeba sobie, sobie żeby, żeby to działało w naszym życiu, to po, po pierwsze potrzebne jest myślenie i po prostu potrzebne są emocje, uczucia. Trzeba się nastroić, trzeba, trzeba tak żyć w takim, w takim stanie, takiego, w takim stanie, w którym już to osiągnąłeś. Na przykład zakładasz, że chcesz mieć, nie wiem, zarobić dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, to musisz, yy, troszeczkę to jest takie, wiecie, trochę takie udawanie, nie? Bo to trzeba sobie taki stan wewnętrzny wyzwolić, ale to tam opowiem, wszystkiego dowiecie się w książce i dowiecie się z tego. Czyli troszeczkę musisz się jak gdyby poudawać, że po prostu już masz, to jesteś spełniony w tym, tak? Troszeczkę tak przewrotnie. Natomiast yy, o to chodzi, że właśnie nie, nie, nie powinieneś się nastawić, dlatego to, to dobrze działa yy, dla tych, którzy nie wierzą. Dobra, mówi, że to będzie działać, okej, to zrobię, spróbuję, tak? No, ludzie też się zniechęcają po jakimś czasie po tym, dlatego trzeba być wytrwałym, trzeba to robić systematycznie, tak jak powiedziałem, nie wierzyć w to, niekoniecznie trzeba w to wierzyć, systematycznie to robić. Po trzecie, właśnie nie oczekiwać rezultatu. Po czwarte, co jakiś czas trzeba to zmienić, to ćwiczenie, bo to nie jest tak, że to będzie działało tak jak wam opowiadałem ten przykład z tym, z tym ulubioną potrawą, tak? Jak lubię barszcz ukraiński, to nie znaczy, że będę codziennie jadł barszcz ukraiński na śniadanie, obiad i kolację, tylko yy, wiadomo, zjem go raz w tygodniu czy dwa razy w tygodniu, maksymalnie pewnie trzy razy w tygodniu i, i bo gdybym go jadł trzy razy dziennie przez tam rok, to bym pewnie nie mógł patrzeć na ten barszcz ukraiński, który bardzo lubię, tak? I tak jest ze wszystkim. Właśnie w tym, w tym też jest tak, że trzeba po prostu to ćwiczenie zmienić. No i po czwarte, po piąte już właściwie to jest to, że, że to ćwiczenie trzeba zrobić, sobie nagrać, bo na większość nas, z nas będzie lepiej działało takie nagranie i odsłuchiwanie sobie właśnie w różnych tam, czy w chwili wolnej, czy kurczę, wybrudziłem sobie, a to trudno, wybrudziłem sobie, już mam bardzo brudną paletę z tym i sobie wybrudziłem mm, biel. <clears throat> Dlatego y, trzeba sobie samemu nagrać, chociaż pewnie są wśród Was tacy, którzy, takie osoby, które mm, sam schemat wystarczy, sam schemat takiego, jak gdyby scenar- taki scenariusz tego, co sobie, jak tam, w jakiej kolejności yy, zwizualizować. Bo to wszystko polega na takiej wizualizacji, na takim, takiej pracy z własnym, z własnym umysłem. Bo to, co, na, co, co nasz umysł potrafi, co, co, co potrafimy sobie jako, jako ludzie z nim zrobić, to po prostu jest rzecz, są rzeczy niewiarygodne. I w tym właśnie wam, w tym magnesie o tym pokażę, to pokażę i, i, i to na tym właśnie polega. To znaczy, z jednej strony ja do tego zachęcam i o tym właśnie wam często opowiadałem i odwołuję się do Eckharta Tolle, do takiego, do tych wszystkich filozofów wschodu, czy tam do Do takiej odnajdywania w sobie tej, tej, tych pokładów, tej nieuwarunkowanej świadomości, a z drugiej strony to to, co potrafi nasz umysł, to po prostu też jest niesamowite i takie odwołanie, odwoływanie się do tego, co nasz umysł zrobi, potrafi właśnie zrobić, to yy, też yy, tutaj właśnie dużą rolę odgrywa w takim, przy takim pracy z takim magnesem finansowym. Yy, poza tym, co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, chciałem powiedzieć o tym, że, że mm, z jednej strony pozbywamy się i chcemy, bo tam nie ma dostępu. Zwróćcie uwagę, że na przykład w grach y, tych liczbowych, takim lotto czy w innych tam, ja, ja bardzo lubię i gram y, namiętnie, mo- mogę powiedzieć, że jestem zawodowym graczem, y, chociaż nie nałogowcem, bo gram wtedy jak... Znaczy stale, bo to jest tak właśnie jak z tym szczęściem, tak? Jak dowcipie z tym, z, z, z tym Mośkiem, czy tam jakim, jak on tam miał na imię, z tym totolotkiem. Panie Boże, spraw, żebym tego totolotka wygrał, nie? No a Pan Bóg się odzywa z nieba, że to wyślij na ten, wyślij kupon, tak? Na tej zasadzie też właśnie wygląda, że jeżeli nie grasz, no to trudno, żebyś wygrywał, nie? Dlatego trzeba po prostu grać, trzeba temu... Tak jest z tym, yy, tak jest też z magnesem. Trzeba to po prostu ćwiczyć, trzeba to robić, żeby mieć efekty. I jak nie robisz, to to nie oczekuj efektów, bo skoro nie robisz. No ale wracając do, do tego, do, do magnesu, to, to po prostu działa i ja was do tego zachęcam. Będę wam pokazywał, jak to zrobić, żeby ten... A wy będziecie mi pisali później, jak, jak to wam w waszym życiu zadziałało. Także to tyle. Natomiast co do obrazu, no to jest o tyle fajny, że tu chciałem, kurczę, mało z tej. Nic, będę pewnie musiał sykatywą to prysnąć, bo jeżeli ktoś z was zamówi, to będę chciał go jak najszybciej, żeby był suchy. Tu chciałem troszeczkę tak yy, tą bielą znaleźć taki, taki tutaj w tym, żebym tego nie zepsuł, znaleźć taki tutaj najjaśniejszą yy, w tym obrazie yy, najjaśniejszy fragment. I tutaj chciałem to właśnie w tym miejscu zrobić, ale sobie tutaj mi te, o, te rzeczy mi się tutaj bardzo, o. I ten obraz przez takie właśnie pociągnięcia, on nabiera, no to troszeczkę się jakiejś różowości wkradło. Mam nadzieję, że to zniweluje.
Oj, niebieskości. Słuchajcie, komu się podoba, to zachęcam. Bardzo fajny pejzażyk, można go po, powiesić nie tylko w domu, ale może w swoim biurze, gdzieś tam w swojej firmie. Można zamówić kolejny z takiego cyklu. Mogę zrobić wam do tego kolejny, żeby fajnie yy, takie malarstwo podobne gdzieś tam zafunkcjonowało. Yy, temat o tyle fajny, że, że takie pejzaże są, zawsze będą dobrze wyglądały w, we wnętrzu i jeszcze będą miały to znamię tego artyzmu, tego, że to jest ręcznie robiona y, rzecz. Zobaczcie, jaka to jest faktura, jakie to jest malowanie. To jest, że tak powiem, trudno się tu chwalić, ale już się pochwalę, że tu dużo fajnych rzeczy się dzieje w tym obrazku. Cóż i cóż, jak tam z czasem. O, teraz znowu tak się roz... Yy, zapętliłem, że... Ale okej, słuchajcie. I moi drodzy, i tu w tym obrazku widzicie, jak pięknie można z fakturą obcować i co tu się nam pojawiło, moi drodzy. Cóż za piękne historie tu się dzieją. O, ot cóż, jeszcze pomieszam, już tych niebieskości mi wystarczy. Tu troszeczkę jest ta, ta część za ciemna. Proszę Państwa, o, oranż, oranż tu, nie zielenią. No, troszeczkę teraz to już przesadziłem. Moi drodzy, szkoda, że nie widzicie, coś tu się dzieje. Na cóż tu się dzieje na tej palecie. Oj, moi mili. Troszkę teraz światełek na to drzewko. Jedno, drugie, żeby tu wzbogacić tę fakturę. Tu wjechałem troszkę tym, mm, to będzie trzeba jakimś brązem uderzyć. Tu jakiś troszkę dodać takich jasności, takiego światełka na tych, tu jakieś drobiny, jakieś trawki, tu światła na tym się pojawiają. Ten obraz w tym momencie staje się ciekawszy. Te faktury zaczynają tu żyć. I proszę Państwa, w ten sposób zaczynam malowanie. Jak gdyby zaczyna się ponownie, ale nie będę już tutaj za bardzo szalał, choć tu o takie jaśniejsze uderzonka będą tu wskazane, proszę. I tak właśnie o to chodziło. I znalazłem odrobinę bieli, którą tu dodam. I w ten sposób Powalczę jeszcze z tym kolorem. Już na dziś ta paleta zostanie mm, odstawiona, bo kolejny obraz będę malował może akrylami, a może i olejem, ale już trzeba będzie odetchnąć od tej palety, bo ona już tu za bardzo jest zmęczona tym malowaniem, tymi warstwami farby. Pokazałbym Państwu tę paletę, ale boję się, że tu mi spadnie to i wyleje się moje medium, moje tutaj specyfiki, których moczę pędzle. Takież to banalne, moczyć pędzle, proszę Państwa. Ta plamka tu, brakuje tej plamki, o, użyję troszeczkę zieleni, tu dodam i troszeczkę pomarańczowej. Takiej, mam tutaj takie farby, które muszę wykorzystać, żeby jeszcze tutaj coś się od, będzie chyba dobrze trafiony. Nie wiem, czy zatopię. O, i tak. Jeszcze różowego takiego koloru. Tu bardzo fajnie w tych światłach, w tych cieniach, w tych cieniach, tych, tych świetlistych cieniach na tym pniu się to pojawiło. Już farby tutaj się po prostu pokończyły. Niektóre kolory, ale będę próbował się dobrać do... No tu jest jeszcze troszeczkę czerwieni. Taki czerwieni, troszeczkę żółci dodam. O, będzie taki jaśniutki bieli. I jeszcze żółtej troszeczkę namieszam. O, i będzie. Jeszcze to rozbielę. Przepraszam Państwa, że tak sobie tu mieszam, a Wy tego nie widzicie, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Zaraz zobaczycie, jaki będzie tego efekt mieszania. I tak sobie mieszam. Słuchajcie, moi drodzy, piszcie do mnie, piszcie. Piszcie, komentujcie, co chcielibyście tutaj usłyszeć. No i zachęcam Was do kupowania, do zamawiania tych obrazów, bo naprawdę są interesujące. Będę tutaj z Wami się dzielił moją twórczością, moim malowaniem, a też zachęcam do tego, żebyście w sobie odnajdywali taką pasję, a ci, którzy tej pasji y, się nie chcą oddać, bo nie wszyscy będą tu malować, to niech szukają rozrywki, niech szukają y, za, y, dobrego oglądania, może właśnie poznania y, tych technik y, magnesu finansowego, żeby sobie w życiu troszeczkę to życie zmienić, y, aby stało się dla nas bogatsze, łaskawsze, po, po, pełne sukcesów i finansowego dobrobytu. Tak, nie bójmy się tego słowa. Kiedy zaczniecie to robić, to będzie się okaże, że jesteście w zupełnie innej sytuacji finansowej. Tak będzie, moi drodzy. Do tego Was zachęcam, namawiam. Tak będzie.
Nie od razu oczywiście, ale będziecie aż sami będziecie zdziwieni, zaskoczeni rezultatami. Wszyscy, którzy to robią, dawno się tym cieszą. Natomiast wy macie szansę być kolejnymi, którzy z tego skorzystają. Dlatego zapraszam, zachęcam. Okej, bardzo, bardzo. Żeby nie, nie zepsuć tego obrazu, bo jest naprawdę fajny. Już nie będę tutaj wiele przy nim kombinował. I to też, żeby, żeby moi drodzy, to tak wracając do moich tutaj ulubionych opowiadań, że pamiętacie, jak opowiadałem, że nieraz z tej chytrości, czy jak to nazwać, tej tego, że chciałem, żeby się farbka jakaś na palecie nie zmarnowała, no to się właśnie wtedy, kiedy chciałem ją wykorzystać, żeby nie wyschła na palecie, to wtedy się okazywało, że, że po prostu co? Że zepsułem obraz, używając tej na siłę, żeby to... Dlatego teraz już nie będę tak robił. Mam nadzieję, że teraz nagranie się nie urwie, a wy będziecie, będziecie zadowoleni z tego, co tutaj w tym nagraniu dzisiejszym się dowiedzieliście. I tu was no, do tego zachęcam. Bardzo dobrze. Koniec malowania. Moi drodzy, pięćset złotych. Jeżeli chcecie, zamówcie, zamawiajcie sobie ten obraz. To pierwszy, ten lepszy. Olejny obraz siedemdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. To byłem ja, Adam Razik. Jesteście na kanale o malowaniu krok po kroku, malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Zamawiajcie, piszcie o tym, o współpracy do, ze mną. Piszcie do mnie o magnes finansowy. Zapraszam na kolejne nagrania. Będzie się dużo działo, będą nowe rzeczy, będą nowe obrazy. Ten obraz też będzie speed painting, z niego zrobię, z większości moich obrazów. Tryptyk. Tryptyk. Jeszcze nikt nie zamówił tryptyku tego mojego maki, słoneczniki.